dziewiętnasty ustęp czwarty ustawy z dnia ósmego marca.
Na dwa dni przed Wigilią odbyła się sesja Rady Miejskiej w Świeciu. To były ostatnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku obrady. Na samym początku sesji radna Grażyna Styczeń zgłosiła wniosek formalny i zaproponowała zmiany porządku obrad. Chodziło o rozszerzenie go o dwa punkty, w kolejności odwołanie wiceprzewodniczącego Rady oraz powołanie nowego wiceprzewodniczącego. Wniosek został przyjęty trzynastoma głosami. Radni przyjęli porządek obrad grudniowej sesji.
Przystępujemy do głosowania.
Na sesję, choć z początku nieobecny, a uczestniczący w obradach zdalnie, dotarł Tomasz Szamocki, który złożył na ręce przewodniczącego Rady rezygnację z funkcji wiceprzewodniczącego. Ta jednak nie miała skutku z uwagi na przegłosowany wcześniej porządek obrad i przyjęty punkt dotyczący odwołania go z tej funkcji, tłumaczył radca prawny urzędu. Po dyskusji radni przegłosowali odwołanie Tomasza Szamockiego z funkcji wiceprzewodniczącego większością głosów.
Osoby pełniącej tę funkcję. To jest cała uzasadnienie.
Tak całą sytuację komentował radny Tomasz Szamocki oraz radni koalicji i opozycji w Radzie Miejskiej.
Po, po tej decyzji e, spadł mi pewien kamień z serca, bo e, powiem tak, że ja z zamiarem rezygnacji nosiłem się od już jakiegoś czasu e, i dzisiaj tą rezygnację złożyłem, sprowokowany też poniekąd e, tym projektem uchwały. Natomiast proszę państwa, pani redaktor, to jest tak, że e, dlaczego taki projekt uchwały jest wprowadzany e, w trakcie obrad, nie jest złożony siedem dni przed sesją, nie mamy prawa się do tego, czasu się do tego odnieść, nie mamy y, czasu do przygotowania jakiejś linii obrony. To świadczy tylko o standardach y, wnioskodawców tego, tego projektu uchwały. Ja powiem tak, ja osobiście odbieram ten projekt i tą decyzję jako decyzję czysto polityczną, dlatego że mam swoje zdanie, zdanie, z którym często osoby się nie zgadzają z koalicji rządzącej i po prostu wielokrotnie już pewne naciski były wywierane na moją osobę. Pan przewodniczący kiedyś stwierdził, no po to pan został wybrany wiceprzewodniczącym, żebyśmy się we wszystkim zgadzali, a tak nie jest. No, jeżeli ma tak wyglądać moja współpraca, to ja sam z niej zrezygnowałem, złożyłem dzisiaj rezygnację, bo nie wyobrażam sobie, żebym podejmował decyzję Będąc, nie wiem, kupczony stanowiskiem, wyższą dietą, ja do Rady Miejskiej nie przyszedłem dla pieniędzy, służę społeczeństwu dobrowolnie i nie potrzebuję ani tego stanowiska, ani tej wyższej diety. Będę robił dalej to, co w mojej mocy, by jak najlepiej służyć społeczeństwu Świecia i wszystkich Państwa o tym z tego miejsca zapewniam. A tak jak mówię, ta, to, co się dzisiaj stało, po prostu skłoniło mnie do tego, że tą rezygnację złożyłem. Koniec końców ta rezygnacja została potwierdzona poprzez odwołanie, więc e, natomiast mówię, dla mnie jest to pewien akt e, takiej zemsty politycznej za to, że mam swoje zdanie. To jest właśnie obraz tego, jak funkcjonuje koalicja w tym mieście, w tej gminie, że osoby, które po prostu mają swoje zdanie, są w taki sposób traktowane.
Uchwała została przyjęta większością głosów. Wniosek składała właściwie koalicja rządząca. Tak naprawdę różne sytuacje były na sesji. Różne sytuacje były na sesji. To, co ja powiedziałam na koniec, my chcieliśmy pracować ponad podziałami, ale jeśli cały czas w naszą stronę są też kierowane różne takie uszczypliwe sformułowania, złośliwe, wyszydzanie, wyśmiewanie się, no, było to niewłaściwe. Właściwie tak, tak naprawdę, tak jak we wniosku i w projekcie uchwały było to uzasadnienie, no, nie byliśmy zadowoleni ze współpracy z panem wiceprzewodniczącym. Zresztą też ta współpraca z przewodniczącym też się nie układała dobrze, co było słychać prawie, właściwie na każdej sesji. To były wyjątki, gdzie rzeczywiście między panami panowały takie relacje dobre. Powiem tak, my możemy się nie zgadzać, bo możemy mieć odrębne zdanie nawet na różne kwestie. To jest fajne, że my mamy odrębne zdania i różne spojrzenia, ale powinniśmy siebie szanować i trzymać ten poziom rozmowy, przyrównywanie jednego do drugiego, do jakiejś innej osoby. No i jest to niefajne i chcemy po prostu dalej merytorycznie pracować i dlatego wnieśliśmy taki wniosek. Radni uchwalili i jest w tej chwili tak, jak jest, że będziemy, właśnie jesteśmy przed wyborem nowego wiceprzewodniczącego.
I tak się wszystko skupiło na mnie, chociaż nie byłem inspiratorem, nie byłem tym, co głosował przeciw, jak on to niektórzy z jego grona mówili na początku kadencji. Jeżeli ktoś zaproponował od nas z klubu, że ma być wiceprzewodniczącym Szamocki, więc ja głosowałem za nim i byłem lojalny. Ale i pani jest na wszystkich sesjach, pani redaktor, i pani dokładnie wie, czy kiedykolwiek Szamocki, będąc mecenasem, będąc prawnikiem, czy pomógł mi w rozwiązywaniu jakiejkolwiek sprawy, która czasami aż się prosiła, żeby mi pomógł rozwiązać. No, chociaż ja mam duże doświadczenie, tyle lat jestem przewodniczącym Rady, ale często, gęsto zamiast mi pomóc, to jeszcze jątrzył. Po prostu to, co powiedziałem, nie ma żadnej możliwości kompromisu. Przewodniczący Szamocki był człowiekiem, jest człowiekiem, który musi mieć zawsze rację. On by pięć razy będzie się odzywał do tego rozmówcy, z którym rozmawia, ale musi być po jego stronie naj... to, co jest najważniejsze. Ja nie mówię, że on nie ma wiedzy. Ja mu już to kiedyś mówiłem. Ja wiem, że on tą wiedzę ma, ale powinien się czasami zastanowić, ugryźć w język. Nie zawsze musi być to, co ja mówię, najważniejsze. A takim jest przewodniczący Szamocki. I dlatego głosowałem za jego odwołaniem.
Szybki był wniosek i byliśmy jakby zaskoczeni. Natomiast tam dyskusja chyba z dwie, trzy godziny trwała. No, ja byłem przeciwny odwołaniu wiceprzewodniczącego Szamockiego. Bo tak jak powiedziałem, to jest merytoryczny radny i dobry wiceprzewodniczący, więc no, uznałem ten wniosek za typowo polityczny, a nie merytoryczny. Głosowałem przeciw. Większość rady zdecydowała o odwołaniu. Padła kandydatura kolegi z naszego klubu. No, z tego się cieszę. Nasz klub będzie miał zastępcę przewodniczącego, więc no, no liczę oczywiście na dobrą współpracę, na dobry przepływ informacji między panem Adamem Cieślakiem a, a, a klubem, na to, że no jeszcze więcej uda nam się zrealizować tych zadań dla mieszkańców.
Następnie wybrano nowego wiceprzewodniczącego po wcześniejszym wyrażeniu zgody na kandydowanie Adama Cieślaka. Powołano komisję skrutacyjną. Po głosowaniu ogłoszono, że kandydatura uzyskała większość głosów radnych. Nowy wiceprzewodniczący ma doświadczenie w tym zakresie, bowiem funkcję tę pełnił w poprzedniej kadencji.
Dość szybka decyzja, podjęta praktycznie w ciągu dwóch godzin, od godziny dziesiątej do godziny dwunastej, z tą myślą, że może mogę dostać taką propozycję, bo przecież nikt nie, nie przedstawiał mi tego wcześniej. Zaczynałem od przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, potem byłem wiceprzewodniczącym Rady, przewodniczącym Komisji Rewizyjnej i znów, czyli jakby to moje życie piętnastoletnie jako radnego gdzieś zatoczyło krąg. No cóż, pewnie tak jak pani redaktor powiedziała, pewne doświadczenia już mam. Dalej, gdybym został wiceprzewodniczącym Rady, spróbuję, żeby te emocje, które już niepotrzebne są i one narastają z każdą kolejną sesją, żeby zostały obniżone. Wierzę w to, znając już od lat pana przewodniczącego, że potrafię z nim porozmawiać i wspólnie dojść do konsensusu. Natomiast no, na pewno nic się nie zmieni w mojej pracy jako radnego. Dalej będę tym upierdliwym człowiekiem, który będzie wymagał porządnych projektów uchwały, który będzie szukał błędów, podpowiadał, ale wierzę w to, że potrafię również współpracować z burmistrzem. Czy mi się uda współpracować z tymi kolegami, którzy Do tej pory siedzieli z jednej strony stołu, a w tej chwili nie zaprosili mnie na spotkanie klubu. No, no trudno mi powiedzieć, nie wiem. Trzeba kiedyś powiedzieć dość. Ja mam na tyle odwagi i, i jestem świadomy, że nie wszystkim to się spodoba, że powiedziałem dość. Trzeba coś z tym zrobić.
Pan przewodniczący Cieślak też ma różne sprawy. Był przewodniczącym komisji rewizyjnej i to dobrym przewodniczącym. W poprzedniej kadencji, jak byliśmy razem, on był wiceprzewodniczącym, ja byłem przewodniczącym Rady. Czasami były też z naszej strony pytania, czy jeszcze jesteśmy w koalicji, bo wtedy byliśmy w koalicji i wtedy były pytania, ale jakoś to minęło. Przewodniczący Cieślak jest taki, że on pracował, pracuje i, i wierzę, że będzie pracował. I zawsze jak byliśmy razem, to on mi pomagał w każdej sprawie, jak, jak choćby taki banalny, banalna sprawa jak plan pracy Rady, który przyjmujemy na pierwszej sesji nowego roku, to ja jeszcze nie zdążyłem powiedzieć, że taki plan jest potrzebny, a już, już on mi go przesyłał. Natomiast ze strony Szamockiego nigdy nie miałem takiej propozycji, nigdy nie miałem takiej pomocy. I dlatego uważam, że już niedługo, bo dwa lata zostało tej kadencji, ale myślę, że będzie bardziej spokojnie, bardziej, bardziej merytorycznie, jak zostanie powołany pan Adam Cieślak na wiceprzewodniczącego Rady.
Będąc w poprzedniej kadencji, tak, miałam też przyjemność pracować z panem Adamem Cieślakiem. Byliśmy wspólnie w komisji zmieniającej statut, także rzeczywiście osoba bardzo też merytoryczna i bardzo sumienna. To, że ma też spojrzenie na niektóre kwestie inne, ale to jest normalne, każdy z nas ma inne spojrzenie. Dlatego my zawsze, ja mogę też za siebie powiedzieć, my zawsze wolimy, dajcie Państwo wyraz tego w głosowaniu, a dyskusja niech jest na pewnym poziomie takim fajnym dla słuchaczy również.
Grudniowa sesja to także jedna z najważniejszych w roku. Podczas obrad uchwalono budżet gminy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok oraz wieloletnią prognozę finansową gminy Świecie na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego szóstego. O to, jakie założenia w liczbach ma plan finansowy gminy Świecie na przyszły rok, zapytaliśmy skarbnik gminy Marzennę Rzymek.
Jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty drugi, to pod względem dochodów nie jest najgorzej, dlatego że wzrost dochodów mały, ale mamy. Jednak to spowodowane jest głównie dochodami z udziałów w podatkach stanowiących dochód budżetu państwa.
I tutaj zmieniły się zasady i gminy otrzymały, znaczy samorządy generalnie otrzymały jedną dwunastą miesięcznie wpłaty tych środków uzyskanych i oszacowanych przez Ministerstwo Finansów. Dlatego akurat nieznacząca kwota w naszym budżecie na pierwszym miejscu naszych dochodów to w tym roku udziały w podatkach to jest ponad trzydzieści procent naszego budżetu. Poza tym zmniejszyły nam się dotacje dofinansowania, bo jak Państwo wiecie, od miesiąca czerwca wypłata takiego popularnego programu pięćset plus została przeniesiona do zusu. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o dochody, to sto dziewięćdziesiąt pięć milionów, no nie przekraczamy na początku roku dwustu, ale myślę, że w trakcie roku będą zwiększenia tych dochodów. Myślę, że wolne środki z roku bieżącego zasilą jeszcze dochody w roku następnym i będziemy mogli realizować zadania. Zadań też jest dosyć wiele. Mamy sześćdziesiąt pięć zadań inwestycyjnych, które łącznie obejmują kwotę ponad trzydzieści jeden milionów. Także cieszymy się, że udało nam się pomimo rosnących cen, wzrostu wynagrodzeń jeszcze zabezpieczyć te ponad trzydzieści milionów na zadania inwestycyjne.
Pomimo pandemii finanse Świecia nie są najgorsze, a co ważne, w budżecie znalazło się wiele zadań, także tych zgłaszanych przez radnych i mieszkańców. O komentarz do budżetu gminy Świecie na dwa tysiące dwudziesty drugi rok poprosiliśmy także burmistrza Krzysztofa Kułakowskiego.
Wydatki bieżące, czyli te stałe, comiesięczne, one rosną i to, co budujemy, to, co powstało w latach poprzednich, musimy utrzymywać i ta kwota diametralnie wzrasta, wzrastają ceny i to przekłada się na wydatki bieżące. Jednak to, co najbardziej cieszy nas, co daje rozwój danej gminie, cieszy mieszkańców, to inwestycje, które są widoczne gołym okiem, które poprawiają życie na terenie danej gminy i my tych inwestycji będziemy mieć w roku dwa tysiące dwudziestym drugim bardzo dużo, sześćdziesiąt pięć zadań, ale też kwota blisko trzydziestu dwóch milionów złotych, która rozwinie dalej naszą gminę. Będzie to rozwój zrównoważony od małych zadań po duże zadania, po budowę obiektów kubaturowych, po ścieżki, po drogi, po chodniki, oświetlenie. Także to wszystko, o co proszą mieszkańcy we wnioskach do budżetu, ale też to, co my widzimy i za co odpowiadamy i jak widzimy dalszy rozwój naszej gminy nie tylko w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale też w latach następnych.
Na temat budżetu wypowiadali się także radni.
Po raz pierwszy zagłosowałem chyba za budżetem, nie, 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 nie pamiętam. W zeszłym roku na pewno przeciw głosowałem, raz mogłem się wstrzymać. Tutaj tak, Uważam, że no, czasy są trudne, może innego słowa bym użył, bardzo niepewne są. Więc podobała mi się konstrukcja dochodów. Uważam, że realnie są zaplanowane. Liczę na to, że w trakcie roku gminie uda się pozyskać środki z tych wszystkich zewnętrznych funduszy, więc jeszcze więcej zrobimy. Oczywiście kwestia priorytetów, no to jest już polityka pana burmistrza z pewnymi, pewne rzeczy pewnie bym chciał inaczej, no ale no, no wiem, że jakby nie można, ale warto kuć żelazo. Podam no, taki prosty przykład. Kolega Sebastian Podlejski te tężnie zgłaszał, to było i w budżecie obywatelskim i parę razy chyba do budżetu zgłaszał, teraz też było i znajdzie się ta tężnia, więc z tego się cieszę, ale oczywiście patrząc na te, na te wydatki, na główne kierunki wydatków, zresztą ja o tym mówiłem, zaczyna się rysować w Świeciu pewna taka logika, jeżeli chodzi o komunikację, ruch drogowy, czyli to, że w budżecie znalazło się Armii Krajowej dokończenie po tej drogi po torach i włączenie do ronda przy ulicy Wodnej, to na pewno poprawi komunikację. I jeszcze ważniejsza sprawa, czyli rozpoczynamy taką budowę górnymi Mariankami, to rondo przy ulicy Sienkiewicza, ta droga, która wejdzie między cmentarz a działki, więc, bo dotychczas to Świecie było rzeczywiście nasze miasto oparte na Wojska Polskiego. Teraz będziemy mieli dwie takie jakby równoległe drogi, co bardzo usprawni ruch i widać to już tą logikę. Ścieżki rowerowe zaczynają się spinać jakby w pewną całość. Polityka mieszkaniowa, czyli to, o czym często mówię, dofinansowanie T B S-ów, powołanie społecznej inicjatywy mieszkaniowej, więc też myślę, że to, to, to w końcu ruszy. Kwestia wsparcia seniorów, dwie duże inwestycje dla seniorów, to też jest. No i turystyka, rekreacja, czyli zamek, Deczno, to jest w projekcie budżetu. No i mam nadzieję, że do bulwarów też w końcu przekonam pana burmistrza. No, no jestem optymistą, no, głosowałem za tym budżetem, kibicuję, żeby został poprawnie zrealizowany.
Budżet gminy Świecie uchwalony, budżet bardzo zrównoważony mimo złych i niedobrych czasów, z sporymi inwestycjami, zarówno drogowymi, jak i poświęconymi rozwojowi turystyki, dalsza przecież rozbudowa zamku, plany dalszej rozbudowy ośrodka w Decznie, projekt kolejnych miejsc, w których seniorzy będą mogli spędzić aktywnie i bardzo kreatywnie swój czas. Także dużo punktów ważnych i pozwalających, myślę, z optymizmem patrzeć na dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
Trochę się baliśmy, jak ten budżet zostanie stworzony, jak się uda panu burmistrzowi, pracownikom, pani skarbnik ten budżet przygotować. On nie jest zły, uważam. Mimo tej naszej pandemii, mimo problemów, budżet jest dobry, pewnie z jednej między innymi przyczyny.
Że u nas jest dużo różnorodnych podmiotów gospodarczych, że pandemia nie spowodowała ubytków w, tym, w tej działalności. Patrząc po Vistuli jeden, Vistuli dwa, to idzie w drugą stronę, że, że rozwijają się, no a przecież my mamy to z dochodów. No co prawda można też nam zarzucić, że o trzy procent chcemy podnieść podatki, no ale to są nasze pieniądze. No jeżeli wszystko idzie w górę, a my byśmy zostali na tym miejscu, no to te, te dochody byłyby mniejsze. Zarzuty zawsze można tworzyć, ale z tego, co uzgodnione mieliśmy, to będziemy głosować za tym budżetem, mimo pewnie tam jakichś yy, projektów, bo wpłynęły dwa projekty do budżetu. Prawdopodobnie, jeżeli nie dzisiaj, to będą one zrealizowane przy najbliższej zmianie budżetu. Ale ja jestem osobiście bardzo zadowolony. Myślę, że mieszkańcy gminy powinni być zadowoleni z tego, z tego budżetu.
Budżet był y, omawiany już dwa tygodnie dobre temu. Wszystkie opcje się spotkali, tak samo Komisja Rolnictwa była na tym, uczestniczyła w pełnym składzie. Opinię swoją żeśmy do tego wydali. Myślę, że dzisiaj tylko jest kwestia przegłosowania. Tak powinno się to odbywać, że na komisjach powinno się dyskutować nawet do dwunastej w nocy, a na sesji to tylko powinno być kto jest za, kto przeciw. Na każdej komisji jest pan burmistrz, wiceburmistrz i pani skarbnik. Także wszystkie tam jakieś niedociągnięcia, jakieś niepewności to idzie zgłaszać i chętnie wszystko wytłumaczą. Tak mnie nauczono trzydzieści lat temu, ponad trzydzieści już, nie? I do dzisiaj ja to toleruję. Na komisji rolnictwa zabieram głos, a na sesji, no co będę dyskutował, jak ja wszystko wiem. A jeżeli jest już ustalone przez większość opcji, no nie będę przewalał budżetu przez jakąś tam kawałek czy jakiegoś inwestycji na wsi, gdzie w trakcie roku są zawsze środki, które zostają po przetargach oszczędności i w to miejsce idzie jeszcze coś dokoptować. Po mojemu to, co jest rozdysponowane w tym budżecie, wieś też nie została pominięta i mnie się wydaje, że, że dość, dość dużo żeśmy zyskali. No i utrzymaliśmy o te trzy procent tylko inflacji wyższy podatek rolny, gdzie w innych gminach wiem, że wiele, wiele poszedł wyżej, bo jak pani wie, cena zboża sięga szczytu, szczytu głupoty chyba, bo, bo nie rozumiem tego, jak można tak zboże cenę podwindować, nie myśląc o takich jak wy czy ja, przecież chleb kupujemy wszyscy, nie?
Rzeczywiście ten budżet, ten plan na przyszły rok nie jest zły, chociaż też wiemy, że niektóre rzeczy, no to troszeczkę takie wróżenie z fusów, bo, bo czekamy na pewne dofinansowania. To, co się będzie działo z inflacją, tak naprawdę się okaże. Zadań jest ponad sześćdziesiąt różnych inwestycji.
Cieszy to, że mieszkańcy interesują się bardzo tym, co się dzieje w gminie Świecie, bo też blisko już trzysta prawie wniosków było składanych do budżetu, też przez różne osoby, organizacje, instytucje. Tak naprawdę no dzieje się, będą kontynuowane te inwestycje, które w tej chwili są rozpoczęte. Są też pewne rzeczy nowe. Naprawdę uważamy, że jest to budżet dobry i oby tak dalej było w następnych latach, bo dochody gminy są całkiem ciekawe, całkiem dobre. No i to zawdzięczamy naszym mieszkańcom i też, i też firmom, które tutaj są i płacą podatki.
Na grudniową sesję trafiła uchwała w sprawie pokrycia części kosztów gospodarowania odpadami komunalnymi z dochodów własnych nie pochodzących z pobranej opłaty za gospodarowanie odpadami. Na sesji radni dokonali także ostatniej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Świecie na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego szóstego oraz zmiany budżetu gminy Świecie na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Przyjęto też uchwałę w sprawie wykazu wydatków, które nie wygasają z upływem roku budżetowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Na sesji dwudziestego drugiego grudnia procedowano także nad uchwałą w sprawie zasad ustalenia diety dla sołtysów. Podczas sesji przyjęto także uchwałę dotyczącą przyjęcia wniosków do przeprowadzenia kontroli problemowej przez Komisję Rewizyjną Rady Miejskiej w Świeciu w dniach od ósmego do dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kolejne z uchwał dotyczyły przyjęcia gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych na dwa tysiące dwudziesty drugi rok dla gminy Świecie i przyjęcia gminnego programu przeciwdziałania narkomanii na przyszły rok dla gminy Świecie. Na grudniowej sesji radni przyjęli także uchwałę w sprawie przystąpienia do sporządzenia strategii rozwoju gminy Świecie na lata dwa tysiące dwudziestego drugi do dwa tysiące trzydziestego oraz określenia szczegółowego trybu i harmonogramu opracowania projektu strategii, w tym trybu konsultacji. Ostatnia w tym roku uchwała dotyczyła ustalenia w granicach administracyjnych gminy Świecie miejsc przeznaczonych do użytku publicznego jako stref wolnych od dymu tytoniowego, pary z papierosów elektronicznych i substancji uwalnianych za pomocą nowatorskiego wyrobu tytoniowego. Całą retransmisję z sesji Rady Miejskiej oraz ten materiał filmowy z napisami można oglądać na stronie internetowej Gminy Świecie w zakładce Portal Mieszkańca. Tam też znajdą Państwo wyniki wszystkich głosowań.